Konstrukcja tej opowieści opiera się na połączeniu historii z elementami fantasy. Prawdziwe fakty oplotła Pani taką misterną, delikatną pajęczyną fantastyki. Tutaj to, co już Pani wspomniała. Sakrum miesza się z profanum. Mamy i świętych obcowanie, ale i kuszenie przez czarnego pana. Mamy mityczne wyznawczynie Matki Ziemi, tak zwanej Starej Krwi. Katedra Gnieźnieńska stanęła w miejscu, w którym kiedyś była ta główna świątynia właśnie tych takich pogańskich.
Mhm.
Mhm.
Ale to, to, to wiemy, to, to, to archeolodzy potwierdzą. Zresztą to w ogóle był taki przekaz wczesnośredniowiecznego kościoła, żeby nowe świątynie, a, a zwłaszcza biskupstwa, zakładać w miejscu, w którym, które wcześniej były związane z dawnymi kultami. Jakby ojcowie kościoła rozumieli, oczywiście możemy powiedzieć polityka, bo chcieli, żeby, żeby lud był przyzwyczajony do tego, że tu oddawał pokłon dawnym bogom, to teraz będzie oddawał pokłon nowemu bogowi. Możemy to tak wytłumaczyć i będzie to na pewno prawdą, ale z drugiej strony ja sobie myślę, że gdzieś w tym człowieku sprzed tysiąca ponad lat tkwiła taka intuicyjna mądrość, która mówiła, jeżeli to miejsce nazywamy czy czujemy jako miejsce mocy, to, to zostańmy przy czczeniu bóstwa jednego w tymże samym miejscu. Tutaj te, te kobiety starej krwi jakby wyznają tę zasadę, łącząc się jednocześnie z takim współczesnym nurtem feministyczno-pacyfistycznym, mogłybyśmy powiedzieć.
Dokładnie, no ale potrafią jednak też rozmawiać i dogadywać się z, tak chociażby z Jakubem Świnką, prawda, wtedy, kiedy sytuacja zmusza. Nie są obok siebie, są razem, idą razem.
Tak, to takie, to, to a propos, to a propos pani wspomnienia święta Niepodległości, to taka projekcja mojego wielkiego marzenia o tym, <laughs> że w kraju, który jest moją ojczyzną, wszyscy potrafią dogadywać się ze wszystkimi, że możemy żyć osobno, ale razem. Z jakiegoś powodu wybieramy to miejsce na ziemi i mówimy tak, chcemy tutaj żyć, to jest nasz kraj i, i w tej mojej opowieści są i chrześcijanie, i poganie, i ci, którzy kochają po Bożemu, i ci, którzy kochają inaczej, i Żydzi, i Polacy. I to wszystko się jakoś tak nawarstwia ku wspólnemu celowi. Nie chciałaby Pani, żeby tak było? Ja bym bardzo <laughs> chciała.
A pewnie, że, pewnie, że bym chciała.
Może dlatego obie czujemy się osierocone po Przemyśle, bo, bo wydaje się, że ta, że ta Polska tego momentu mogła taka być. Ja przecież nie, ja, owszem, ja tworzę pewną opowieść fikcyjną, ale też tworzę ją i chcę to Państwu podkreślić na faktach. Jeżeli wiemy, że stryj, bezpośredni poprzednik Przemysła drugiego, Bolesław Pobożny, ustanowił statuty kaliskie dające prawa Żydom, bardzo rewolucyjne jak na ówczesną Europę w sensie prawodawstwa.
To możemy domniemywać, że miał z ludnością wyznania mojżeszowego świetne stosunki, bardzo przyjacielskie i poprawne i tak dalej, i tak dalej. Ja jakby nie opieram też tych swoich marzeń na, na niczym. Gdzieś korzenię je jednak w jakichś faktach.
Elementy fantastyki się pojawiają, ale pani historii generalnie nie zmienia i nie fantazjuje na temat tego, co by było gdyby.
Nie, nie, bo to bez sensu jest.
Do, do źródeł historycznych pani sięgała, a czy jakieś mity, legendy także dostały się w pani ręce? Bo o potrzebie budowania mitów mówiła pani, choć nie na wiele pani pozwolono, w hali odlotów w telewizji Kultura. Po co nam mity? Czy w oparciu o nie też można budować jakąś mocną podstawę, tożsamość narodową?
Tak, pod warunkiem, że są to mity, z którymi identyfikację poczuje, poczuje większość. Mi się wydaje, że i zawsze o tym mówię, że mamy, my Polacy, mamy jakiś taki kłopot z własną historią, że z jednej strony czujemy się z, z, z tą historią związani, czujemy, że ona jest taka wybitna, że mamy jakąś bohaterską przeszłość, a z drugiej strony tak naprawdę nie jesteśmy w stanie czerpać z własnej historii takich pozytywów, nie jesteśmy w stanie się wzmacniać tym, bo ciągle gdzieś grzęźniemy w takich jałowych dyskusjach o tym, ile razy przegraliśmy, ile razy byliśmy w niewoli, a przecież mamy tyle punktów we własnej przeszłości, które były punktami mocy, że uważam, że to jest tylko kwestia tego, do czego sięgamy, z czego chcemy czerpać. Być może stąd też ta moja tęsknota za, za Piastami, za sięganiem do, do początków, sięganiem do źródeł, bo uważam, że tam mamy całą skarbnicę mitów, zaczynając od, od mitu początku, czyli zjazdu gnieźnieńskiego, o, o którym w Grze w kości pisałam.
A pani mi powie, dlaczego w szkołach uczy się takiej nudnej historii? Bo tak naprawdę o większości najciekawszych faktów w ogóle nie mamy pojęcia. Ważne są bitwy, ważne są daty, zwycięstwa albo porażki, bo przecież też lubimy pławić się w tych naszych porażkach. Czasami mam wrażenie, że takim narodem męczenników jesteśmy i jak już teraz mamy trzecie pokolenie, które żyje bez wojny, to dlatego zaczyna się tak trochę kotłować. I ta...
Być może.
Mhm.
Ja nie wiem, czemu te podręczniki, ja nie wiem, czemu tak historia jest nauczana. Szczerze mówiąc, gdybym uczyła młodych ludzi historii, to w ogóle nie uczyłabym ich nigdy dat, bo to jest bez sensu. To jest coś, czego nie zapamiętają, a w każdym razie niczego im to nie daje. Wydaje mi się, że opowiadanie o historii, pokazywanie, co z czego wynika, pokazywanie związków przyczynowo-skutkowych, pokazywanie szerokiego kontekstu daje dużo więcej. A proszę sobie wyobrazić, a co by było, gdyby zamienić cały program nauczania historii na takie opowieści obyczajowe z życia władców? To byłoby, wydaje mi się, że to byłoby niezwykle intrygujące, dlatego że Władca jest zawsze wypadkową własnej epoki i na przykładzie jego życia można fantastycznie opowiadać e, historię. Może wtedy, gdybyśmy znali tych naszych e, władców, może bylibyśmy w stanie ich pokochać, może bylibyśmy w stanie poczuć się z nimi dobrze, może byłoby nam z nimi w końcu po drodze, bo przecież trudno powiedzieć, żeby taka postać jak Przemysł drugi mogła być komuś nie po drodze. Ale proszę bardzo, jeżeli ktoś potrzebuje większej dawki energii i siły, Bolesław Chrobry. Raz, dwa, trzy. Ja nie miałabym nic przeciwko temu, żeby, żeby ludzie, młodzież identyfikowała się z, z niektórymi władcami. Oczywiście już słyszę, że zaraz ktoś krzyknie, że ale przecież to była przemoc, to były niejednokrotnie wojny na obcym terenie, no bo też mamy mit jakby Polaków, którzy walczą zawsze tylko w słusznej sprawie. Nieprawda. Bardzo często zdarzało nam się walczyć w niesłusznej sprawie i prowadzić wojny w Polsce. Ale taka jest historia. Też nie możemy dzisiaj z perspektywy moralności dwudziestego pierwszego wieku, a raczej poprawności politycznej dwudziestego pierwszego wieku przekręcać historii tylko po to, żeby, żeby zawsze wychodzić na ten naród pokojowy i, i dobry. Czy to się nam przydaje? Ja nie wiem, czy to się młodym ludziom przydaje, takie, takie poczucie. Raczej tak jak pani mówiła, mają, noszą w sobie poczucie, że historia jest równoznaczna męczennictwu. A ja bym chciała, żeby historia dla nich była barwna, ciekawa, żeby z przyjemnością sięgali do niej, żeby czerpali z niej siłę.
No tak, ale efekt jest taki, że nie znamy historii Przemysła drugiego, nie znamy większości historii polskich władców, a fascynujemy się opowieściami typu Gra o Tron, Tudorowie, Rodzina Borgiów, opowieści o Henryku ósmym, prawda? A tak sobie myślę, że gdyby ktoś na Zachodzie zrealizował film na podstawie pani powieści Korona śniegu i krwi, ale na przykład zmienił realia, umieścił w jakimś innym, no fikcyjnym powiedzmy, czasie, przestrzeni z fikcyjną postacią, to pewnie byśmy się zachwycali, nawet nie wiedząc, że jest to opowieść o Przemyśle drugim, o polskim władcy.
Tak. Rozważaliśmy kiedyś taką hipotetyczną możliwość, to, dokładnie tego, o czym pani mówiła. Gdybyśmy wiedzieli, że jest to opowieść o kimś innym, tak, urzekłaby nas z pewnością. Ale w momencie, w którym wiedzielibyśmy, że jest to opowieść o nas, o Polakach, ach, zaczęłoby się momentalnie dzielenie, ależ nie może być tak, że tutaj ojciec Kościoła rozmawia z pogankami i za, za, zaczęłoby się współczesne, bardzo niestety charakterystyczne dla nas e, dzielenie, e, ocenianie. Może dlatego lubimy obce filmy historyczne, że one nie dotykają nas osobiście i przez to nie identyfikują się widzowie w żaden sposób politycznie. Oglądają to po prostu jak świetną historię.
Ale z drugiej strony myślę sobie, wielka szkoda, prawda? Dlaczego mamy ciągle wyobrażać sobie, że Tudorowie czy Andegaweni byli fantastycznymi dynastiami, a gdzie nam, gdzie nam do nich? Nieprawda. Możemy z nimi skonkurować spokojnie, jeżeli chodzi o, o przygody dynastii, tyle tylko, że z jakiegoś powodu tego nie czynimy. Inna rzecz, że myślę, że polskiej kinematografii nie stać na takie wielkie kino historyczne i dlatego ja sobie pozwalam na pełne rozpasanie w moich książkach, bo, bo dzięki temu nie muszę liczyć się z żadnym budżetem. <laughs> Mogę wprowadzać setki bohaterów, sceny batalistyczne i, i inne atrybuty barwnego średniowiecza.
Jeszcze jedna postać pojawia się na kartach pani księgi, pani powieści w Koronach Śniegu i Krwi. Postać, która właśnie to jest to wymazywanie niewygodnej historii gumką z karty historii, czyli Bezprym.
Tak, Bezprym, taka zagadka polskiej historii, dlatego że Bezprym, pierworodny syn Bolesława Chrobrego, którego Chrobry wydziedziczył, usunął w cień, by zrobić miejsce dla Mieszka drugiego, swojego ukochanego syna, syna z ukochaną żoną. Bezprym, przypomnę, był, był synem węgierskiej żony Chrobrego, z którą ten po krótkim okresie się rozstał. I ten Bezprym wraca do Polski w momencie, gdy po śmierci jego ojca wybuchają zamieszki. Bezprym prawdopodobnie sięga po koronę. Dalej, a dalej już mamy tylko niejasne dociekania kronikarzy. Drugą mamy taką postać, postać tak zwanego Bolesława Zapomnianego, czyli prawdopodobnie syna wspomnianego przed chwilą Mieszka drugiego, czyli to byłby wnuk Chrobrego. Ja te postaci, te dwie legendy, te dwie zagadki polskiej historii łączyłam w jedno, jakby scaliłam je w jedno, bo intuicja podpowiada, że, że rzecz dotyczyła jednej osoby, jednej postaci. Zbyt dużo jest elementów wspólnych w, w tym, co próbujemy wydostać na temat tych dwóch różnych bohaterów. Mnie się wydaje, że to po prostu jest jedna postać. Natomiast niezależnie od tego, czy to był Bezprym czy Bolesław, który z nich, wiemy na pewno, że imię jednego z władców zostało skazane na niepamięć, wymazane z kronik. Przy tej okazji podkreślam, to jest największą klątwą. Czyż można zrobić człowiekowi coś więcej? To jest więcej niż zadać śmierć fizyczną, skazać kogoś na wieki, na zapomnienie. Wykreślono jego imię z kronik. Ja przywracam mu, nawet jeśli nie imię, to przywracam mu miejsce w panteonie, jego tron.
Państwo sobie poszukają odrobinę w internecie, w książkach historycznych od czasu do czasu pojawia się, można znaleźć przyczynę, dlaczego został wykreślony z kart historii, dlaczego nie chce się dzisiaj o nim pamiętać. Co pani ma dla wszystkich sierot po przemyśle teraz, w zanadrzu?
Nadchodzi czas tych, którzy Byli mali i wzgardzeni. Przygotowujemy część drugą, bo jest to cykl nazwany przez nas Odrodzonym Królestwem. Częścią pierwszą była Korona